Siemanko, witam wszystkich, z tej strony Dawid i dzisiaj porozmawiamy sobie troszeczkę o rynku, co tutaj się stało, co to za flash crashe były, no i też o naszej pozycji Ethereum, o której wam mówiłem na tamtym filmie. Także co tutaj widzimy? No Bitcoin, tak jak wspomniałem, poruszał się cały czas bokiem, nic tu się zbytnio nie wydarzyło, mieliśmy tu jakiś spadek do tej emy, tu gdzieś nam ta linia trendu jeszcze wybroniła, no i dzisiaj mieliśmy też dane o inflacji, były spoko, dlatego cena sobie na spokojnie mogła podbić, bo czekała na te dane, żeby dopiero po danych móc podbić, no i Stany jak weszły, to nam wypompowały troszeczkę tą cenę. No i co teraz się może wydarzyć? No tu mamy jakiegoś tutaj P O I na longa może, no i więc cena pewnie sobie gdzieś tutaj będzie retestowała tego boksa znowu, albo sobie nawet zejdzie tu jakimś knocikiem niżej, no i powinniśmy sobie cały czas iść bokiem, bez żadnych jakichś niespodzianek, bokiem do góry, no tak jak sobie cały czas idziemy w takim trendzie wzrostowym. Natomiast co tu się wydarzyło na altach? No ostatnio wam mówiłem, że wykres Bitcoina zbytnio mnie już nie interesuje, ponieważ mieliśmy tego, to, wy-, tą wycinkę na Bitcoinie, no i altcoiny wtedy tego zbytnio nie odczuły, więc zobaczcie, że od samiutkiego dołku, dołka w końcu tutaj zostali zlikwidowani ci, to były te likwidacje na tym Bitcoinie, zostali zlikwidowani ci, którzy mieli cały czas te longi na Bitcoinie, już te przesuwali stop lossy, gdzieś tutaj odpalali, więc e, jakieś trailing stopy mieli, co wszystko im tutaj e, powybijało. Natomiast, e, czyli to, to, to zebranie płynności z góry e, i potem z dołu i później sobie idziemy bokiem, tak jak mówiłem wcześniej. Natomiast teraz zobaczcie, że mieliśmy jakiś tutaj spadek, ale z rosnącą dominacją. Bardzo dominacja nam zaczęła nagle szybko rosnąć, cały tak naprawdę dzień, przez to, że Bitcoin wtedy spadał, altcoiny bardzo mocno oberwały. Widać to szczególnie właśnie na others dominacji, czyli właśnie ta, ta dominacja tych altów mniejszych, czyli poza top dziesięć wszystkie te altcoiny. No i tutaj mieliśmy jakąś słabość ceny, od oporu się tutaj odbijaliśmy, no i bardzo mocnym flash crashem w sumie poszliśmy sobie do naszego wsparcia zrobionego tutaj z tych szczytów wcześniejszych. Mamy mocny jakiś tam wykup, tutaj a, gdzieś tu się jeszcze akumulowaliśmy, no i przebijamy w końcu M na H cztery, także to już jest pierwszy taki nasz powód do, do wzrostów. No i faktycznie widać to na altcoinach, te altcoiny zrobiły już po trzydzieści procent nawet, już tutaj można tutaj zobaczyć sobie, jak to mniej więcej wygląda. Większość przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny już jest po dziesięć procent wyżej. Natomiast co do Ethereum, tak jak wam narysowałem tutaj ten nasz opór główny, od którego mieliśmy się odbić. No i odbiliśmy się faktycznie od tego oporu, no i tak wam właśnie narysowałem, że chciałem, żebyśmy tutaj podeszli sobie do emy i od emy się odbili, no i faktycznie takie odbicie od emy było. Mamy tutaj knoty poniżej, natomiast knoty to są tylko manipulacje. No i też nie podobał mi się troszeczkę ten spadek, bo no, mamy tu jakieś odbicie mocne, fajne, no i nagle widzimy jakiś tam spadek mocny. No i co tutaj się nagle wydarzyło, o co chodziło w tym spadku? No jak widać, bardzo to zaniepokoiło wielu traderów, inwestorów, że może być faktycznie no nie takie mocne wykupienie, mamy spadek, więc wyglądało to w tym momencie, jakbyśmy sobie tak popatrzyli, no tragicznie, wyglądało to tragicznie, tak jakbyśmy mieli, nie wiem, lecieć już na dwa tysiące osiemset, co wywołało panikę. Natomiast co tutaj ja stwierdziłem, wiecie, nie, nie dokładnie z właśnie analizy technicznej, ale właśnie z tej cykliczności, z tej długoterminowości, właśnie jak to ma wszystko wyglądać, cały ten, ten ruch. No i wiedziałem, że W takich momentach nagle poczułem strach ludzi. No i zobaczcie, powinniśmy sprzedawać euforię, a kupować strach, tak? Kupować, kupować panikę. No i wszyscy ludzie tutaj, którzy się wyprzedawali, bo myśleli, że to już jest koniec wzrostów, nagle zobaczcie, że mamy tutaj dołek i bardzo mocny wykup. No i ja stwierdziłem, że już od, te, od tego momentu, że mieliśmy budować tego longa na Ethereum. No i w tym momencie samego dołka pokazałem na arenie właśnie coś takiego. Taki obrazek, bardzo dobrze pewnie Wam znany, a jeżeli nie znany, no to powinien być znany, ponieważ jest to mniej więcej rozpisanie z psychologicznych momentów na rynku. No i zobaczcie, że no mieliśmy tą akumulację, tutaj jakiś zaczynamy, zaczynamy sobie rosnąć na tym Ethereum. Takie coś było kiedyś na Bitcoinie w momencie tej takiej długiej naszej konsolidacji od, od marca, tej korekty. Natomiast tutaj zobaczcie, że mamy dokładnie to na Ethereum, czyli ten pierwszy ekstremalny sentym-, sentyment takiej właśnie chciwości, który był właśnie na szczycie, czyli że każdy, o już lecimy to the moon i w ogóle, a my mieliśmy tam nasz opór, ten czerwony. No i to był ten moment, kiedy ten wskaźnik Fear and Greed też był bardzo wysoko, tam osiemdziesiąt punktów. No i zobaczcie, że zawsze po tym, tym pierwszym takim sentymencie ekstremalnym mamy taki bear trap. No i właśnie napisałem wam, że najprawdopodobniej to wygląda na bear trap i zaczęliśmy sobie odpalać naszego longa na, na Ethereum. No i ten long tutaj był odpalany też na samiusieńkim dołku, zobaczcie, osiemnasta pięćdziesiąt jeden. Podałem, że uśredniam go znowu o jeden procent depozytu, czyli dokładnie na samiusieńkim dołku złapaliśmy tego longa, no i mamy entry teraz w okolicach trzy tysiące siedemset dziesięć, więc jest już w plus. I zobaczcie, chcemy go zagrać, tak jak wiecie, gram na crossie i gram sobie go, już mam w pozycji trzy procent depozytu × dwadzieścia. Więc taka proporcja dla mnie jest na tyle bezpieczna, że tutaj tak naprawdę angażuję trzy procent razy dwadzieścia, czyli sześćdziesiąt procent swojego kapitału na futures, czyli jeżeli cena spadnie do zera, tak naprawdę na Ethereum, no to stracę sześćdziesiąt procent kapitału. Czy spadnie do zera? Nie sądzę. No, dlatego właśnie gram coś takiego. No i take profit, który chcemy tutaj, tutaj widzieć, jest w okolicach właśnie ośmiu tysięcy dolarów, czyli angażując sześćdziesiąt procent swojego kapitału, cena tutaj praktycznie robi nam no ponad troszeczkę sto procent, czyli około ponad sześćdziesiąt procent depozytu powinien nam taki long tutaj dać. No i jakbyście chcieli odpalać sobie takiego longa, no to teraz tutaj wyżej, e, dostaniecie linka, gdzie jest bardzo fajna okazja, czyli Bybit robi taką okazję, że jeżeli założycie konto teraz z tego linka, dostajecie od nich dziewięćset dolarów na pozycję futures właśnie, czyli na, na lewar. Tak naprawdę was to nic nie kosztuje i możecie dostać za darmo dziewięćset dolarów na właśnie pozycję lewarowaną od Bybitu, więc możecie sobie w takiego longa właśnie na Ethereum wejść. No i taki long na Ethereum, jeżeli by nam tutaj doszedł do tego T P K, e, no to macie tak naprawdę zysk około sto procent z tego, czyli właśnie dziewięćset dolarów, nie ponosząc żadnego ryzyka, czyli dostajecie po prostu na pozycję od Bybit dziewięćset dolarów i to dziewięćset dolarów możecie sobie przeznaczyć właśnie na jakikolwiek, na jakąkolwiek pozycję, no i zysk z tego zagrania ląduje właśnie do Was na portfel, więc jeżeli takie zagranie nam by się tutaj zrealizowało, no to, e, dostajecie tak naprawdę tutaj w tym przypadku praktycznie sto pro, troszkę ponad sto procent, czyli troszkę ponad dziewięćset dolarów zysku. Także bardzo fajna akcja ze strony Bybit, więc tutaj wyżej macie linka jeszcze raz, więc jeżeli ktoś by chciał właśnie sobie bez ryzyka, e, zagrać, nie swoimi właśnie, tylko właśnie Bybitowymi pieniędzmi, które Wam oferują właśnie na taką pozycję, no to możecie sobie taką pozycję odpalić. Także siedzimy sobie w tym longu, tutaj nas tutaj bardziej nie będzie już on interesował, bo sobie siedzi, nie mam zamiaru już do niego dokładać więcej, ta pozycja zostaje taka, jaka jest. No i po prostu w momencie, gdy nam już by się rynek bardzo mocno obsunął, czy, czy coś, no to prawdopodobnie będziemy sobie to jakoś tam, e, zamykać lub hedge'ować, e, natomiast nie sądzę i wydaje mi się, że to Ethereum powinno nam tutaj po przebiciu trzy dni pod rząd tej strefy powinno nam pofrunąć, e, właśnie tutaj na jakiś tu opór cztery i pół tysiąca, później na A T H, gdzieś tutaj właśnie na cztery tysiące osiemset i już powinniśmy w kierunku ośmiu tysięcy sobie lecieć. Także, e, to, co zrobił Bitcoin, to, co się wydarzyło na Bitcoinie, czyli ten cały ruch, chcemy właśnie zrobić na Ethereum, czyli tak jak odpalaliśmy sobie longa, e, takiego samego właśnie stąd na Bitcoinie, tak samo stąd chcemy sobie odpalić na Ethereum, już odpaliliśmy, e, do ośmiu tysięcy, co spowodowałoby nam tak naprawdę cały alt season. Jeżeli Ethereum by tak bardzo mocno poszło, no to większość altów powinno zaliczyć bardzo mocne wzrosty, nawet do iks dziesięć i więcej na poszczególnych altcoinach. Co do naszych altcoinów, no to tutaj też dokupywaliśmy na dołku. Po tym flash crashu stwierdziłem, że jak tutaj dokupuję Ethereum, że to jest bardzo dobry moment, żeby zakupić altcoiny. Zobaczcie, że, że mamy tutaj właśnie retesty tej E M Y na dniówce naszej, e, która bardzo, bardzo skutecznie działa. E, no i zobaczcie, przez cały ten czas nie mogliśmy jej przebić i to przebicie E M Y zmienia nam, e, całkowicie trend, więc właśnie, e, jak sobie zobaczymy, e, no trzyma nam tutaj, jeszcze mieliśmy jakiś order, e, niżej całkowicie, e, ale trzyma nam tutaj ta E M A głównie większość projektów. No i właśnie te stable, które nam porealizowały się z naszych wcześniejszych tutaj jakichś analiz na Discordzie, które podawałem, czy tam na, na arenie, e, te nasze spoty, które zostały zrealizowane na górkach właśnie, e, bardzo dużo właśnie spotów, zobaczcie, T P trzy tutaj jakoś, e, chwycone, jakiś tam link został calutki już zrealizowany, zostało jeszcze takie long term T P ki i te stable nam wróciły. No i też bardzo dużo ludzi obawiało się tego, że te stable, no rynek cały jest napędzony, a te stable cały czas są w portfelu. Mieliśmy z dwadzieścia do trzydziestu procent sta-, stabli, więc byliśmy przygotowani na tą korektę. No i tak jak, e, wam powiedziałem, czekam zawsze, aż rynek się po prostu bardzo mocno zwali I wtedy będę dopiero wchodził w ten rynek ponownie i wkładał te stable właśnie jako ten kapitał, który wyciągnęliśmy i jego jak najszybciej będę zabezpieczał. Także dodałem tak samo właśnie informacje na Discordzie, całą taką taktykę, jak to dobrze robić, żeby ten wkład teraz zamieścić tam właśnie trzy cztery coiny, głównie jakiś tam P V U P, Injective, E N A, Lido lub takie różne właśnie coiny, które głównie gramy. Tutaj właśnie dostali informację, że jest to prawdopodobnie buy the dip i taki buy the dip właśnie na tym bear trapie chciałbym wykorzystać. No i ja kupiłem właśnie te dipy wszystkie tak naprawdę z wszystkich tych coinów, które wymieniłem tam, kupiłem je praktycznie na samiutkich dołkach. Dołożyliśmy jakby ten wkład, który wyciągnęliśmy, dołożyliśmy na bieżąco na samych dołkach i przez to mamy już bardzo niskie wejścia. No i te wejścia możemy sobie zabezpieczyć w break-even, a po jakimś czasie, jak już troszeczkę pójdzie do góry, no i wiemy, że cały ten wkład, który wyjęliśmy, będzie mógł pracować dla nas ciągle, cały czas, no i zabezpieczamy sobie go w break-even, czyli w zero, no i dzięki temu albo nie stracimy, tylko mamy na zero wyjdziemy, jakby nam wybiło tego break-even, albo po prostu bardzo duży będziemy mieć wzrost. No i ja będę realizował ten wkład, który włożyłem właśnie w momencie, gdy będę już wiedział, że najprawdopodobniej będzie to jakiś tam jakiś lokalny szczyt, jakiś, jakiś flash crash może być, no i ten wkład sobie zrealizuję już nie na T P kach, tylko bardziej bazując na cykliczności i właśnie na cenie, na tym, czy, czy czasami nie będzie jakiegoś, o, jakiegoś oberwania rynku. Także tutaj też zamieszczona informacja dokładnie, jak to rozegrać, więc kto chciałby dostać taką informację na bieżąco, no to może być oczywiście tutaj uczestnikiem V I P na Discordzie. No a co trzeba zrobić, żeby być właśnie V I P-em na Discordzie? To trzeba założyć konto Bybit w linku poniżej i wtedy właśnie zgłosić się po V I P-a i żeby widzieć moją sekcję, więc tylko i wyłącznie link poniżej gwarantuje wam to, że będziecie mogli właśnie dostawać na bieżąco ode mnie zagrywki i właśnie takie informacje oraz taktyki, jak i tak samo słuchać moich live'ów, które tutaj czasami prowadzę i właśnie dużo właśnie rozmówię na temat rynku, na temat tego, jak teraz się zachować, co się ładować, no i jaką strategię na to wybrać. Tutaj wracając jeszcze do tego rynku, podsumowując sobie na Bitcoinie prawdopodobnie jakieś odreagowanie, no i czekamy na przebicie naszego oporu trzy dni pod rząd na Ethereum i wtedy będziemy już wiedzieli, będziemy mieli potwierdzenie tego, że najprawdopodobniej Ethereum będzie już zmierzało nam w kierunku ośmiu tysięcy. Nasz long jest odpalony. Kto chce odpalić e, takiego longa właśnie bez ryzyka, e, no to e, tutaj jeszcze raz link u góry do otrzymania tego bonusu od Bybit i można sobie właśnie za dziewięćset dolarów otworzyć taką pozycję. Także oczywiście wszystko, co powiedziałem w tym materiale, nie jest poradą inwestycyjną, jest to tylko i wyłącznie moje zdanie, moja opinia, pokazuje tylko to, co ja rozgrywam i każdy podejmuje działanie i jest odpowiedzialny za, za swoje inwestycje czy, czy trady. Także dziękuję za oglądanie wszystkim i trzymajcie się, cześć.